Witam z Ośrodka Doskonalenia Techniki Jazdy Tor Łódź. Wspólnie z Powiatem Zgierskim zapraszamy na kolejny odcinek poświęcony bezpiecznej jeździe. Udzielimy kilku porad dotyczących bezpiecznego, odpowiedzialnego zachowania na drodze. Dzisiaj zajmiemy się tematem hamowanie awaryjne na wprost. Do tego ćwiczenia wykorzystamy naszą płytę poślizgową prostokątną. Zapraszam na próbę. Hamowanie awaryjne to hamowanie ratujące życie. Aby je poprawnie wykonać samochodem wyposażonym w system ABS, musimy spełnić takie cztery warunki. Po pierwsze, musimy bardzo dynamicznie kopnąć nogą w pedał hamulca. Po drugie, używamy maksymalnej siły, a więc naciskamy na pedał ile tylko mamy w sobie energii. Po trzecie, hamujemy w sposób ciągły, jednostajny, stale dociskając pedał hamulca. Nie pulsujemy nogą, zrobi to za nas system. I po czwarte, w samochodach z manualną skrzynią biegów, jednocześnie jak prawa noga wciska pedał hamulca, lewą nogą musimy wcisnąć pedał sprzęgła. Słuchajcie, jedziemy na naszą próbę, na płytę poślizgową. I pamiętamy o jednej ważnej informacji. Przyrost drogi hamowania jest w kwadracie w stosunku do przyrostu prędkości, a więc jeżeli na przykład zwiększymy prędkość dwukrotnie, to droga hamowania wzrośnie aż czterokrotnie. Nie zapominajmy o tym.